Siema, tutaj Blacha z Blaszastych Stworków. Dzisiaj wjeżdżamy na hodowlę Ivory Gecko w celu przeprowadzenia wywiadu. Zapraszam. Znajdujemy się już w Ivory Gecko z właścicielem Arkiem. Witam.
Witam, cześć.
Arku, powiedz mi, jak zaczęła się twoja przygoda z terrarystyką?
Moja przygoda z terrarystyką zaczęła się tak, już czekaj, muszę dobrze, dokładnie pomyśleć. E, mam żonę, która ma kuzyna, który robi terraria i różne inne, e, co on tam na początku miał właśnie kameleony, jakieś tam węże, jakieś e, tam anolisy zielone, z tego co kojarzę. No i jakoś kiedyś, i żółwie jeszcze miał i jakoś gdzieś tam kiedyś u niego byłem i a zawsze lubiłem zwierzęta, zawsze coś tam miałem w zanadrzu w domu, zawsze były jakieś psy, koty, ale jakoś tam do końca mnie to nie zadowalało i na początku u niego zobaczyłem kameleony właśnie lamparcie, ale stwierdziłem, że takiego drogiego nie będę kupował, więc zainwestowałem w jemeńskiego kameleona, który kosztował właśnie wtedy sto złotych. Po czym miałem w takim małym terrarium, pamiętam, było, yy, znajdował się ten kameleon, ale nie mógł się przystosować u mnie w domu. Niestety jeden zdechł, drugi tak samo, nie wiem jakich przyczyn. Zakończyłem przygodę przez y, najbliższy rok, nie miałem żadnych zwierząt terrarystycznych, ani terrariów, ani pudełek, ani nic z tym, ale cały czas gdzieś mi to chodziło po głowie, żeby coś mieć fajnego.
E, hodujesz gekony lamparcie.
Tak.
Powiedz mi, dlaczego akurat gekony lamparcie, a nie na przykład inne jaszczurki?
Dlaczego akurat gekony? Bo gdzieś tam zapoznałem, zapoznałem się na forach yy, i zawsze czy, czy, poczytałem trochę na ich temat i nie potrzebowały tam jakichś, nie wiadomo, jakichś super szczególnych warunków. Tak mi się przynajmniej wydawało, bo to tak nie jest tak do końca. A, i dlatego stwierdziłem i zainwestowałem w pierwsze trzy moje gekony z takiej hodowli w Mikołowie. Były to, nawet nie znałem się kompletnie na odmianach. To był pewien jeden Max Snow, jeden jakiś tam Carrot Head, inny był bardziej chyba tam Carrot Tail niby, ale to też do końca <clears throat> nie wiedziałem jakie.
Mhm.
Nie myślałem, że to jest dwie samice i samiec. Okazały się trzema samicami. No i później zacząłem powoli dokupować. Tu jeden, tu drugi, tu trzeci, tu gdzieś wpierw były cztery, żona nie wiedziała na początku o tym czwartym. Zauważyła w terrarium, obraziła się na mnie, pamiętam, jeden dzień się nie odzywała. Ale później już systematycznie zacząłem uderzać już z jakichś tam czeskich hodowli, yy, trochę takiego Duszana, z jeden gekoncik właśnie kupowałem, dwie, tutaj trzecia, tu czwarta, tu piąta, no, zaraz było dziesięć, piętnaście i dwadzieścia, już później nie liczyłem.
I coraz więcej, coraz więcej.
Coraz więcej, coraz więcej.
A możesz zliczyć, ile aktualnie liczy twoja hodowla gekonów lamparcich, w sensie tych, które mnożysz, a nie licząc młodych?
E, to może teraz na przyszły sezon gotowych samic takich, które będą gotowe do sezonu, to tak szczerze powiem około trzydziestu będzie. Teraz już około dwudziestu pięciu, czterech jest już na dzień dzisiejszy gotowych, a niektóre jeszcze muszą dobić wagi, no z tego względu, że musi być tak minimum pięćdziesiąt pięć, tak najlepiej sześćdziesiąt minimum gram, żeby samica zaczęła coś tam z jajami kombinować. Z tego względu, że jak się dopuści taką, która ma czterdzieści pięć czy czterdzieści, to już nie ma mowy, to zniesie dwa, trzy, cztery jajka i później jest problem, bo ciężko jej później dojść do siebie po, po niby sezonie, prawda?
Mm.
Krótkim.
Mm. A jak masz jakąś wymarzoną odmianę barwną, którą może byś chciał uzyskać albo którą chciałbyś zdobyć? Jest taka odmiana?
Nie my, ja jestem takim człowiekiem, że tak w miarę twardo stąpam po ziemi i nie mam takich marzeń, żebym chciał jakąś odmianę. Tu w szczególności, tak jak wcześniej rozmawialiśmy na temat, chciałbym się bardzo, bym chciał, to jest moim wielkim marzeniem, żeby się rozwinąć z tymi piedami, których mam coraz więcej, no i, i, i tutaj chciałbym i chcę szczególną uwagę po
A mówiłeś o piadach, e, czyli uważasz, że to jest twoja aktualnie najlepsza e, odmiana, jaką posiadasz, czy...
piedach, tak? Uważam, że tak, że uważam, że mam jedne z, nie będę się tutaj może chwalił aż tak bardzo, ale y, mam bardzo fajne samice Total Eclipse wypiedowane i Super Raptor wypiedowane, które są jedne najlepsze na pewno moim zdaniem w Polsce i też mają bardzo dobre, y, jakby to powiedzieć, jak to mamy ująć, co wytniemy, no nie?
W razie czego tak.
Y, które, które mam dużo takich też znajomych w Europie, Niemców i też bardzo się im te samice podobają i dali bardzo duże pieniądze za nie, ale ja ich naprawdę nie sprzedam.
Rozmnażasz również gekony odmiany Enigma. Uważasz, że tej odmiany należy się bać, czy ten syndrom może się już jakoś ustabilizował?
Yy, moim zdaniem syndrom się nie ustabilizował, chyba nigdy się nie ustabilizuje, dopóki się będzie rozmnażało enigmy. Yy, niektórzy w Polsce nie prowadzą w hodowli żadnych enigm, bo się boją, niektórzy yy, wycofali się z enigm, niektórzy dalej prowadzą tak jak ja i dalej pewnie będę prowadził. Yy, z tego względu, że Mam jedną taką samicę, która tam przejawia jakiś tam syndrom enigmy, ale mam też dużo różnych innych młodych po niej, które są, mają już po pięćdziesiąt gram w tym sezonie, są z dwa tysiące szesnastego roku, czyli z tego, i w ogóle nie ma z nimi żadnego problemu.
Mhm.
Kompletnie nie objawiają się w żaden sposób.
Czyli typowo jak się trafi, tak się trafi.
Tak, to już moim zdaniem tutaj nawet nie po rodzicach, one jak im, mi na przykład po jajkach taka samica zaczęła przejawiać jakiś tam syndrom enigmy.
Mhm. Mhm.
Ale bardzo lubię te odmiany i będę dalej się... Mam nawet samca.
No z nich fajne rzeczy mogą, z nich ogólnie fajne rzeczy wychodzą.
Z nich fajne sens, fajne mi powychodziły w tym sezonie z nich odmiany. Z takiego mam samca bardzo fajnego, który daje fajne i ciekawe dzieci.
A jakie jest twoje najlepsze wspomnienie z hodowli?
Najlepsze?
Mhm.
Najlepsze wspomnienie to jest, jak jest sezon, jak otwieram inkubator i widzę, że, że jest jajko, a obok jajka jest y, jakiś mały, zdrowy mm, gad. To jest moje chyba, to mnie najbardziej cieszy. No ja ogólnie traktuję te gekony jak swoje prawie dziecko i one u mnie mają posprzątane dzień w dzień praktycznie, jak mam tylko czas. Są codziennie karmione, są codziennie pojone, są codziennie, nie wiem, mają dolewaną wodę, żeby miały odpowiednią tam wilgotność, czy też wszystko po kolei, także one, jak widzę, że jest jakiś chory albo jest niejadek, to staram się walczyć i dokarmiać i, i tak samo mam teraz ze dwie, trzy, trzy samice po sezonie, które są dalej jakieś takie niezbyt, zostały odrobaczone profilaktycznie, ale dalej widzę, że jeszcze jest coś nie... I takie dokarmiam, staram się jak najlepiej, żeby się nimi zajmować. Ale te jajka, jak jest dużo jajek w inkubatorze, jak się klują, to mnie to bardzo cieszy, to chyba każdego hodowcę najbardziej cieszy.
To cieszy. A masz jakieś takie najgorsze wspomnienie?
Jak dwie samiczki, nie wiem, takie bardzo miałem fajne White and Yellow Tangerine, Tremper Albino, z niewiadomych przyczyn gdzieś mi zachorowały po sezonie, w sumie to też było. Też jeździłem z nimi po weterynarzach, zostały od-, odrobaczone i nie wiem, co się z nimi stało. Dostawały witaminy, wszystko po kolei i, i zdechły. No i też czasem się zdarza takie, to w każdym, u każdego hodowcy, yy, zdarza się coś takiego jak yy, maluchy się duszą w jajkach, prawda?
Mhm.
I to też jest taka zmora moja i pewnie wszystkich hodowców. W tym sezonie około, nie wiem, pięciu, sześciu, może siedmiu maluchów mi się udusiło w jajkach. No ale to już tak na tyle jajek, no to się też zdarza, prawda?
Mm. Losowość też.
To też jest po prostu już chyba w każdej hodowli tak, a nie inaczej, więc...
Arku, a co cię drażni w polskiej terrarystyce?
Co mnie drażni? Tak jak wszystkich chyba ci nasi klienci, którzy nie mają po pierwsze pojęcia o właśnie odmianach i ci, co dzwonią lub piszą i chcieliby kupić gekona za pięćdziesiąt lub sto, sto dwadzieścia złotych. Nie wiedzą, ile człowiek musi poświęcić czasu, yy, może i miłości do tych gekonów, bo taka jest prawda. Ale to chyba mnie najbardziej drażni, nic innego. Współpracujemy z, z fajnymi hodowcami w Polsce, tym ja współpracuję, znamy się. No i każdy ma podobne zdanie chyba na ten temat, że w Polsce to jednak yy, każdy by chciał za darmo najlepiej, albo za symboliczne pięćdziesiąt czy też sto złotych gekona, który jest dużo więcej warty.
Mm.
Ale już widzę, że coraz lepiej się w Polsce dzieje, że jest jakiś tam postęp, ale to jeszcze moim zdaniem trochę czasu upłynie na to, żeby było tak, jak ma być.
Coraz lepiej jest.
Tak jak jest na przykład na zachodzie, czy tam w Niemczech, to już nie mówię.
To by była bajka wtedy.
To by była już bajka, prawda?
<laughs>
No ale to jest Polska, a nie Niemcy, więc jest jak jest, prawda?
A jesteś na raz tymczasowo jesteś nastawiony tylko na Gekony Lamparcie, czy byś wprowadził jakiś dodatkowy gatunek do Ivory Gecko?
Szczerze powiedziawszy, że jeżeli bym miał większe, dużo większe pomieszczenie, bo teraz mam trochę mniejsze i szukam większego, to na pewno bym sobie coś wprowadził. No. Na pewno jakiś, myślę, że bym wystartował z jakimś kameleonem lamparcim. Yy, wiem, że to też nie jest prosta hodowla i wiem, że długo się inkubuje jajka i są różne plusy i minusy, ale chyba bym wprowadził kameleony lamparcie powoli. Oczywiście, może pierwszego na ozdobę, a później bym myślał dalej. Jakby się przystosował, to by już pewnie poleciało, jak to z gekonami.
Później byś poleciało. <laughs> Jak z lampartami. <laughs>
Jak to z gekonami leci, leciało i będzie pewnie leciało. Nie? Bardzo mnie to cieszy. I żona na szczęście nic nie mówi na ten temat, więc jest okej.
Póki żona nic nie mówi, jest okej.
Także dajemy radę. Dziecko lubi moje gekony, moją pasję, także jest fajnie.
Czyli generalnie rodzina bardzo dobrze reaguje na to, że masz hodowlę, nie przeszkadza im to.
Tak. Jeżeli jadę na jakieś wakacje, to tata mnie wspiera i tata karmi, tata został poinstruowany i mi pomaga w tym, bo nikt inny tego nie robi, także dajemy radę. I jest fajnie.
A jakieś plany hodowlane?
No, chciałbym się mieć coraz więcej regałów. <laughs>
<laughs> Okej.
Na razie mam tylko jeden taki wielki, ale chciałbym mieć tych regałów na przykład, nie wiem, trzy cztery, no ale to tak jak mówię, już szukam jakiegoś większego, fajnego pomieszczenia, w którym bym mógł się coraz bardziej rozwijać i to by mnie bardzo ucieszyło.
Dobra. A jakieś słowo na koniec?
Mm, na koniec słowo. Fajnie, że przyjechaliście do mnie, to jest pierwsza sprawa, dziękuję bardzo. A druga sprawa jest taka, że namawiam wszystkich na Gekon Lamparcie, niekoniecznie ode mnie, bo jest wielu fajnych hodowców w Polsce i też w Europie, ale w Polsce nie ma co też za bardzo szukać już w Europie y, jakichś tam konkretnych odmian, bo w Polsce też już się pojawiają. Jest bardzo dużo takich naprawdę konkretnych, może nie będę wymieniał nazw, bo kogoś bym mógł zapomnieć, ale każdy wie, jacy są i ilu jest i jest naprawdę fajnie. Coraz ciekawiej się dzieje.
To najważniejsze.
Trochę za dużo odmian jest, jest coraz więcej, ale z tym też jakoś dajemy radę.
Idzie to ogarnąć.
Idzie to ogarnąć.
Dobrze, dziękuję Ci, Jarku, bardzo.
No, dziękuję bardzo.
Miło mi było Cię poznać.
Dzięki wzajemnie.
A jeżeli Ty posiadasz profesjonalną bądź amatorską hodowlę i chciałbyś się nią pochwalić, zapraszam do wzięcia udziału w wywiadzie. W opisie będzie link do mojego Facebooka, przez którego można się ze mną komunikować. A tymczasem do zobaczenia i widzimy się w kolejnym wjeździe na hodowlę. Pozdrawiam.
Against the wind.
We were running against the wind. We were young and strong. We were running against the wind.